Siema, z tej strony Perlax, oczywiście, że to ja. Kolejny rankedzik, już piąty, półmetek za nami zaraz będzie. Gramy teraz topa. Zagramy topa. Zawsze był AD carry przez poprzednie 4 odcineczki, ale postanowiłem, że zagram coś innego. Może będzie troszeczkę lepiej pod względem gameplaya, ale zobaczymy. Can I meet? No, na całe szczęście nie muszę się kłócić. Kogo to zbanować? Tak szczerze, nie wiem, jakie tam są teraz piki na topa. Nie wiem, kompletnie nie wiem. Ale Rengar poleci. Renata Glasc? Nie znam tej postaci w ogóle, kurczę. Trochę się zmieniło, odkąd ja tak w LoL'a grałem regularnie. You can better play with more than a board. Okej. Co oni tam mówią do siebie, to niech mówią. Ja nie wiem nawet, kim zagram. I mam second picka. Dobra. Co tu zagrać? Widzowie. Nasus taki... Nie, no bez przesady. Nasus nie. Bardziej pod Renektona i Laoi bym poszedł. Próbowałem Gwen kiedyś grać, ale Gwen jest taka... No, nie dla mnie, jak tym bardziej, że jak nie grałem długo w LoL'a. Co tak mało tych postaci pod... No Yorickiem też dobrze grałem. Spróbuję może tym Yorickiem, wiecie co? Polecę Jora. Mam skina, mam skina, jest.
Dobrze, wykorzystam twoje zwłoki.
Od razu pokażę wam stronę ProBuildsy. Jak ktoś nie wie, jakie buildy budować pod postać, wpisujecie nazwę postaci. Nick postaci, śmiesznie. I wybieracie jeden z topowych. Zależy, bo też widzicie, są różne pasywki mają. Jeden ma taki, drugi ma taki. Ja na chybił trafił to wezmę, bo jest bardziej ofensywny ze względu na precyzję. Już wybieramy i to samo klikamy, nie? No ja tam nie będę kombinował, bo się nie znam. A wolę wziąć jakiś już używany build. No i dobra, bierzemy to, bierzemy to. Cyk. I pyk. Mamy. Oczywiście teleporcik standardowo na top lane, żeby szybko wrócić. Co tam oni piszą? Kłócą się znowu. Go play AD carry piece of shit. No nieładnie, nieładnie, bardzo nieładnie. Stop flame. Will be nice with me. Także taka sytuacja. No, widzimy się za chwilkę w grze. Nie będę wam tutaj już oczywiście przeszkadzał. Halo?
Kurwa. Teraz pomieszało mi się.
Halo?
Cześć, Zbychu.
Tu Paweł, nie Zbychu.
<laughs> Paweł, <laughs> pomyliłem się, wiesz?
Półmartwy.
Co tam się dzieje? Siema, witam was. First blodzik dla nas, jak najbardziej. Wiecie co, nie wiem co wziąć, na kogo gram? Gangplank. Ja pierdzielę, upierdliwa postać. Dobra, jedziemy z tym. Flaska. Flaska bierzemy, trudno, nie wiem co będzie. Co ma być, to będzie. O.
Pojawiły się stwory.
Rep Tristana. Oni mają blue, ja nie muszę na reda chodzić, więc lecimy z tym. Jest dobry vibe dzisiaj. Właśnie jak to oglądasz, wrzucony powinien być już odcinek z Dark Soulsów. Wejdź na kanał, zostaw łapkę w górę, zostaw suba, zostaw komentarz pod tym filmem, pod pozostałymi filmami. Ja wszystko patrzę. Filmów nie ma na tyle dużo, żebym się w tym wszystkim pogubił. <laughs> Ale byłoby miło, abyś zostawił łapkę, suba i komentarz. Aha. Ty szmato. Myślałeś, że co, z amatorem będziesz grał? O, chyba cię popieprzyło. No i co, nie trafiłeś jeszcze we mnie nawet? Ty dzbanie. Nie! O ty. Fajfusie. Oby ci... Oho. Przepraszam widza za miny, ale no niestety. Walczę z tym, ale jak się skupię, to nie myślę. No i co ty tutaj kombinujesz? Co ty tutaj... No i co ty kurde myślisz, że uda ci się ugrać? No pajacerę odwala. <laughs> Nie no, nie uda ci się. Dobra. Zobaczymy, ile uda nam się wykminić na tego gangplanka. Debil. Debil.
Sojusznik pokonany.
<laughs> Co to było? Przepraszam, widzu. Przepraszam, co to się odpieprzyło? No nie! Łapki nie zostawię za to gówno, co odwaliłem. Nie zostawię łapy.
Przeciwnik pokonany.
<laughs> Good, good, good malina. <laughs> Łapka za ten plejsik. Ogarnąłem temacik. Skupiłem się. I dobrze wyszło. Bardzo dobrze. Zaraz pójdę.
<laughs> Wrócił. Jak najbardziej wrócił. Dobra. Idziemy do bazy. Teleportuję się od razu tutaj, ale... No i Jhin zaczyna niestety z przytupem. Niedobrze dla mnie. Oczywiście bierzemy tutaj. Bierzemy tutaj. A wiecie co? No, dobra, on frizuje. Aha, nie, co nie mogę do wieży? Czyli do potwora nie można. Kurde, to dawno nie grałem w Lola. Naprawdę dawno nie grałem, skoro teleportować się nie można już do miniona. No to nieciekawie. Dobra. Chodź tutaj. Coś tam ogarnia ten gangplank. Okej. Ty myślisz, że ja nie ogarniam w ogóle tematu? Ty dzbanie. Postawisz sobie skrzynkę i nagle myślisz, że ja cię nie zaatakuję jej? Jesteś głupi jak but. Nie wiem, pozdrów starego. Kurde. Pijanego. Nie wiem. Nie wiem, myślisz, że ogarniasz, a nie ogarniasz. Dobra. Jesteś dzbanem, bo tak naprawdę twoje połkowanie ci ani trochę nie wyjdzie. Dobra. To też nie wyszło. No i co? No jesteś gównem. Ścieku. <laughs> Dobra. Plejsiki. Sorry za miny. Będę się powtarzał 100 razy, ale oglądałem powtórkę i uwierzcie mi, sam się przeraziłem, co moja twarz potrafi, nie? No i co? No i co? Ja pieprzę, szóstkę ma już! Ja pierdzielę! Do tego się nie spodziewałem, nie? Że szóstkę będzie miał. Nic się nie stało. Łyczek Pepsi. Nagrywam nagrywkę po nagrywce. Z tego względu, że jestem początkujący i nie mam takiego jeszcze takiej wprawy, więc jak nagrywam już, to nagrywam dwa pod rząd, żeby w razie czego mieć na zapas, bo no nie wiem, czy na przykład jutro będę miał na tyle czasu, żeby to wszystko ogarnąć, bo edycja filmu nie jest taka prosta, jak sobie myślicie. Ja na przykład nad Dark Soulsami, które już najpewniej wrzuciłem, będę siedział dopiero, kurde, z ładne 3 godziny, bo tam mam tak do posklejania te materiały i to jest masakra. Z Lola to jest o tyle spoko, że ja Lola nagram longiem, bo tu nie ma co wycinać.
Tutaj nie ma co wycinać, ja sobie tutaj gram od początku do końca. Odcinki są dłuższe, są krótsze. No kto gra w lola, ten wie, ile trwa mecz, tak? No nie będę wycinał kurczę połowy meczu z tego względu, żeby tylko jakieś akcje zobaczyć, no bo to nie jest profesjonalny, kurczę, youtuber i streamer, tak? Ja jestem początkujący, Perlax tak zwany, więc polecam wam zajrzeć na mój kanał. <laughs> No i dawajcie jakieś rady. Czy co zmienić w moich nagrywkach? Czy w ogóle no po prostu jest jak jest i nie ma co zmieniać? Dobra, jesteś dzbanem.
Przeciwnik pokonany.
Dobra. Ach, sorry za jakiś tam, nie wiem, jestem alergikiem ogólnie, już wam, jak ktoś mnie ogląda na bieżąco, to o tym wie. Jestem alergikiem, no i zaciągam tym nosem. No ale to niestety, no jeden ma HIV-a, drugi ma kurde alergię, tak? Nic na to nie poradzę. Dobra, śmietniku ty.
Koniec serii.
Dobra. Lecimy w tym miejscu tutaj. Dobra. Mamy krzaki. Dobra, śmietniku ty. Mamy cię. A pierdziele! Nie no. Niedobrze. Pierdziele cię, debilu. Dzbanie. Szkurne mać. Nie wiem, co ten na niego już podziałać. Buty. KW. Czy KW? Długi miecz. Ajajaj. No niedobrze się dzieje, widzu. Daję dupy, bo to jest do wygrania ta linia. Ale która mnie ponosi, która mnie ponosi. Z tego względu, że kurde chcę frajera utłuc. Bo Yorick jest taki. Ult, W, no jest combo tak dopasowane, żeby tylko złoić go. O nie, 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 nie!
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Why? Kurde! Ty dzbanie! Szkuźwa! No co? Ja pieprzę. No ale wypierdzielaj, wiem, że ci nie dogonię. No jeszcze nawet tutaj nie uda mi się zdobyć.
Ach, i co ja tutaj poradzę? Nic nie poradzę. No pierdzielę, kurde tam grę!
Wróg sieje spustoszenie.
Nie wiem, GG. Skąd ma teleport tak szybko? Kurde, ja teleportu nie mam dwóch cofnięć do bazy, a tutaj nagle, kurde, on ma teleport już nagle z dupy. Za gówno. Kurde. 11-6 dla nich. No pozdro, kurna mać. No i kurde, nie żyje, nie? No i nie... O! No i nikt go nie tknął nawet. Wypierdzielaj mi stąd, kuźwa szmato. Ale ci wyłoję, nie? Nie wiem. No jak to tobie trafi, kuźwa mać! Popieprzyło cię? Ja pieprzę. Też mu ładnie dips robię, ale... Ja pierdzielę! No czemu ta klatka go nie zamknęła, no? Dobra, jestem znowu. Miałem tutaj przerwę, kurde, w nagrywce. To się wpartolił. Ale no niestety, tak to jest. Rodziny się nie wybiera. Dobra. Nie! Jeszcze na topa poszedł. Nie, pierdzielę. To tam mnie wybiło z równowagi, kuźwa. Przerwanie w nagrywce. Jeszcze Gangplank jakaś szmata głupia.
Przeciwnik dominuje.
Kuźwa, myślę, że co? Nie ma opcji.
Koniec serii.
Nie, pierdzielę to. Ale on dipsa robi. Popieprzony to jest ten czempion. Dobra, trzeba to porobić. Dobra, wstawajcie. Dobra, lecimy. Nie, on robi chorego dipsa. Ja jako Yorick powinien być bardziej tankowaty. Popieprzyło cię, ty hasa josrio, kuźwa!
Pokonany.
Ja pierdzielę, wytyfy! What is that, guys? Nie wiem, no nic nie można zrobić, tylko Fajfusa, no.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Ja pierdzielę. Gangplank, on po co jest? On jest pod AD. No to biorę buty, no ja pierdzielę. Nic nie da się zrobić.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
19 do 9, mam 1-5, no ale to nie moja wina jest, no. Ale odcinek wyszedł z dupy, co? Jeszcze nagrywka w środku przerwana. Ach. Porażka, porażka. Popatrz, popatrz, co tu się robi w ogóle.
Sojusznik pokonany.
Czemu tego gówna nie zbanowałem, tego Jonę? Ja pierdzielę. Nie wiem, się poczuł za bardzo. Jak ten Amumu też nie ogarnia w ogóle.
Dobra. Dobra, idziemy. Okej. Ja pieprzę.
Zniszczono twoją wieżę.
Kuźwa mać. Nawet E nie potrafi użyć.
Sojusznik pokonany. Koniec serii.
Ja pierdzielę. No i co? Hasar Syrio! Dzbanie. No i co? Aha. Ja pierdzielę. Jeszcze mi wejść tutaj. Nie! Ja pierdzielę.
Sojusznik pokonany.
Nie, on się wyszedł przez tą Morganę!
Przeciwnik pokonany.
Dawaj go!
Koniec serii.
Gdzie on jest?
Sojusznik pokonany.
No jak? Ja pierdzielę!
Twoją wieżę. Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Ta Tristana! No ja zrobiłem do dupy, bo zbejtował mnie na Gina, no ale... Whatever, z debilem. No, trudno się stało, to się stało.
Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
No ale że też ona dała się tutaj narobić. Kamera się jeszcze włączyła automatyczna, no. Nie, Tristana też jest tutaj. Co ta kamera? Dobra. Trudno, może to się już uda ugrać. Ale na pewno będzie odcinek długi. Jak to się uda ugrać, to będzie odcinek bardzo długi. No ale chyba lepszy długi niż żaden. Taki surrender, kurde, debilu. Przecież to jest do wygrania wszystko. 1-4, no dobra, bardzo dobrze. Dobra, idziemy. To da radę wygrać. Dipsa mam w miarę. Nawet jak jestem 2-6, to i tak jest bardzo dobrze. Dobra. Lecimy tutaj na dzbana. Lecimy tutaj, lecimy, lecimy. Ugh! Szmatu, co za dips w ogóle? Ja pierdzielę, on z tego kumi taki dips, że to... Nie, no popieprzone to jest, popieprzone. Ja cię błagam. Aż muszę nosa wysmarać, no bez przesady, kurde, to jest taki unbalance.
Trupy w drużynie przeciwnej.
Nie. To jest koniec świata. Pierdzielę. Lejemy się w oktagonie, szmato. Znajduję cię w realu i koniec z tobą.
Sojusznik pokonany.
Ja ta Tristana!
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
You are zero! Why? To nie jest flame, to jest ocena obiektywna. Bluj. No kurde, leje się AD carry jakimś typem, ona stoi w miejscu, zero kurde dystansowania się. Co to było w ogóle? <laughs> Dobra. Okej, chodźmy tutaj. Hasasri. Debilu.
Zniszczono twoją wieżę. Koniec serii.
Dobra, niech ma. Dobra, idziemy, idziemy bota. Dam radę to grać jeszcze, damy radę. Okej. Nie wiem, czy za to... Okej, zużył ultimate'a. Idziemy.
Zniszczono twoją wieżę.
Debilu ty, zrogowaciały. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę.
Przeciwnik pokonany.
Nie, dobra, cofamy do bazy. Baza. Pyk, pyk. Aha, jeszcze tutaj mamy warda. Zarąbiście. Zarąbiście po prostu. Nie wiem. Cofam się. Nie, co ten Mumu robi w ogóle? Co tutaj robi? Nie, no teraz ja się cofam, to mi dzbaniara idzie, no ja pierdzielę. Nie wiem. Zero skupienia w tym meczu. Nie mogę się skupić w ogóle, no. Nie wiem, ta Tristana jest w ogóle jakimś pozerem, no. Nie wiem, co ona robi. Nie wiem, nie mogę iść na własny lane, bo się ktoś wtryndala co chwilę w coś. Aha. Nie składam jeszcze na hita.
Przeciwnik dominuje.
Aha.
Przeciwnik dominuje.
Zajebiście. Nie no, porażka. Masakra. Aż już nie chcę się nawet rozmawiać. 20 minut meczu. Tak się dzieje.
Zniszczono twoją wieżę.
A, pierdzielę cię.
Przeciwnik pokonany.
GG. No nic.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Piąty mecz placementów. No i tyle. Tak to się skończyło.
Zniszczono twój inhibitor.
Nie wiem, AD carry nie mamy w ogóle. No 3-8, no. Widzu, nie wyzywaj. Widziałeś, co się działo. Gangplank, co to za postać w ogóle jest? Że on atakuje mnie i prawie cały hubs mi zjada. Yorickowi, który powinien być tankowaty, no nie mam itemów aż tak tankowatych. Ale musiałem iść pod DPS-a trochę, bo tak to bym nic nie robił temu Gangplankowi, tak? Nie wyzywaj, tylko kurde, wspieraj no.
Przeciwnik jest legendą.
Ja pierdzielę, kuźwa. Dobra, koniec.
Trupy w drużynie przeciwnej.
Zostaw łapkę, suba, komentarz za ten gówniany mecz.
Trupy w drużynie przeciwnej.
Napisz w komentarzu +1 dla mnie, żebym kolejny mecz wygrał. I to tyle w sumie w tym odcinku.
Zniszczono twoją wieżę.
Miłego dnia tobie życzę, bo mój dzień się robi już w tym momencie do dupy. No i widzimy się w kolejnym odcinku z LeagueofLegends. Siema, siema, elo, elo, żegnam.